Cześć, witajcie! Ja dzisiaj pootwieramy sobie różnego rodzaju paczki LEGO, w tym jedna paczka jest naprawdę od LEGO, ponieważ wysłała ją do mnie firma LEGO. Ja już nie mogę się doczekać, aż sobie ją odpakujemy, a zarazem odpowiemy na pytanie, co zrobić w sytuacji, gdy brakuje nam elementu, elementów w jakimś zestawie LEGO albo w magazynie LEGO. Oczywiście poruszymy też temat uszkodzonych elementów LEGO, dlatego każdy w tym momencie zostawia łapkę w górę pod tym materiałem oraz pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału. Zaczynajmy! Otwórzmy sobie pierwszą paczkę i zobaczmy, co znajduje się w środku, choć ja już mam pewne podejrzenia. O, poszło bez problemu. I mamy dostawę magazynów. O, czyżby... Dobra, to zaraz wam wyjaśnię, o co z tym chodzi. Mamy nowy magazyn LEGO Jurassic World, świeżutkie wydanie. LEGO Jurassic World. Ninjago, najnowsze Ninjago z Kajem. Kolejny numer Ninjago i jest też Batman i kolejny Batman. Zacznijmy od magazynu LEGO Jurassic World. Nie ukrywam, że trochę zawiodłem się na tym dodatku. Okej, wszystko super, kolejny Raptor może być, aczkolwiek było już coś podobnego. Też mieliśmy Raptora, też mieliśmy taką, nazwijmy to, leśną kryjówkę. Zabrakło takiego po prostu powiewu świeżości. Mamy również kartę limitowaną oraz reklama magazynu LEGO Star Wars, który jest już w sprzedaży. Dalej mamy magazyn LEGO Ninjago z kolejnym bardzo dobrym dodatkiem. Tym razem otrzymujemy Scuba Kaja. Cieszę się, cieszę się, że dodają ninja figurki generalnie z piętnastego sezonu. No, może dzięki magazynom LEGO Ninjago skompletuję sobie po prostu wszystkich ninja właśnie z piętnastego sezonu LEGO Ninjago. I ostatni magazyn LEGO na dziś, LEGO Batman. Otrzymujemy dodatek w postaci Batmobila. Wiadomo, niby zawsze lepsza minifigurka, aczkolwiek takim dodatkiem nie pogardzę. Przejdźmy się do paczkomatu. To odbierzemy sobie paczkę. Paczka odebrana. Wróciłem, jak widzicie, nie jest to jakaś duża paczka. W zeszłym tygodniu zapowiadałem wam, że jedzie jeszcze do mnie jeden zestaw, no i w końcu dojechał. Zamówiłem go z Amazona i mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Przypomnę, że pod koniec zeszłego roku zamówiłem Slave One i otrzymałem go w kopercie. Zresztą nagrałem z tego materiał. Zestaw był niestety wgięty, pudełko było po prostu uszkodzone, ale teraz wygląda to solidniej. Zestaw ten zamówiłem w ogóle jako prezent, dlatego może też tak dobrze zapakowali. Zresztą sprawdźmy. Wydaje mi się, że tylko tutaj wystarczy. O, udało się. I mamy No nie! <laughs> No nie, jest troszeczkę. Dobra. Ale mamy zestaw LEGO Star Wars Starcie na Mandalore. Ten róg lekko się wgiął, ale i tak jest o wiele lepiej niż przy ostatnim zamówieniu złożonym właśnie na Amazon. Zestaw ten był moim must have'em. Swoją premierę miał w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Składa się ze stu czterdziestu siedmiu elementów i kosztuje dziewięćdziesiąt złotych katalogowo. Mi udało się go zakupić za pięćdziesiąt pięć złotych. Co prawda musiałem czekać tydzień, ale było warto. Jest to zestaw oczywiście pod minifigurki, dlatego też nie ma co za wiele oczekiwać od konstrukcji, ale dają nawet radę. Z Gwiezdnych Wojen z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku chciałbym przede wszystkim zakupić jeszcze X-Winga oraz Kłopoty na Tatooine. Na samym początku tego materiału z paczki z magazynami wyciągnąłem dwa dodatki. Iron Spidera ze Spidermana oraz podwodną żmiję z Lego Ninjago. Dlaczego? Ponieważ brakło mi elementów od tych minifigurek. Od Iron Spidera brakło mi elementu od jego złotych sideł, a od podwodnej żmii zabrakło mi głowy tej minifigurki. W sumie broni od tej podwodnej żmii też mi zabrakło. W każdym razie postanowiłem poprosić Blue Ocean, czyli firmę, która odpowiada za te magazyny, aby krok po kroku napisali, jak zgłosić taki brak elementu albo uszkodzoną część. Aby zgłosić brak konkretnego elementu lub jeśli dany klocek jest uszkodzony, będzie potrzebny Wam mail, który aktualnie się wyświetla. W wiadomości podajcie nazwę dodatku z magazynu LEGO, w którym zabrakło Wam konkretnego elementu i piszecie właśnie, jakiego elementu Wam brakuje lub jaki element jest po prostu uszkodzony. Dalej podajecie swoje imię i nazwisko, adres zamieszkania, a Blue Ocean wyśle Wam najprawdopodobniej cały dodatek za pośrednictwem Poczty Polskiej. Czyli jeśli brakuje Wam jakiegoś elementu z magazynu LEGO, albo jakiś element właśnie z tego magazynu został po prostu uszkodzony, to piszecie do Blue Ocean, a nie do LEGO. Sam miałem kiedyś takie wątpliwości, do kogo trzeba pisać, czy do Blue Ocean, czy do LEGO. Więc piszecie do Blue Ocean. Natomiast co zrobić w sytuacji, gdy brakuje Wam jakiegoś elementu z zestawu LEGO, albo dany element jest uszkodzony? Na stronie LEGO jest coś takiego jak obsługa klienta i tam mamy dwie możliwości. Albo zgłosić brak elementu, albo zgłosić uszkodzenie elementu. Mi akurat brakowało elementu, dlatego wybrałem zakładkę z brakującymi elementami i strona Was tak naprawdę dalej poprowadzi. Wpisujecie lokalizację, zestaw, z którego brakuje Wam danego elementu, później ten dany element i tak dalej, i tak dalej. szóstego stycznia opublikowałem materiał, w którym Wam zakomunikowałem, że brakuje mi jednego elementu z zestawu Ogrody Miasta Ninjago.
Powiedziałem wam również, że już zgłosiłem, że brakuje mi jednego elementu i paczka najprawdopodobniej jedzie. Paczka dojechała, czekałem na nią około dwa tygodnie. Jak widzicie, tak wygląda taka mała przesyłka od LEGO. Jest nawet logo duńskiego producenta klocków, a pod moją dłonią znajdują się dane. Dodam tylko, że już od piętnastu lat zbieram klocki LEGO. Jest to dopiero pierwsza sytuacja, kiedy zabrakło mi elementu, więc to naprawdę ciekawe doświadczenie. To zobaczmy, co znajduje się w środku. I otworzyliśmy. Mamy. Jest nasz brakujący element LEGO. Ale to słuchajcie, nie wszystko, bo jeszcze jest jakaś kartka papieru, a w liście akurat nie ma nic szczególnego, ponieważ jest to taka już automatyczna, wygenerowana wręcz odpowiedź. Po prostu, szanowni państwo, bardzo nam przykro, że zakupiony przez państwa zestaw klocków LEGO okazał się wadliwy. Zamówione klocki dołączyliśmy do tego listu, mogą więc państwo od razu rozpocząć zabawę i budowanie. Jest ten nasz brakujący element LEGO. Otrzymujemy go właśnie w takiej folice. Czekajcie, wypadnie? Jest, wypadł. W sumie nic szczególnego. Automat wreszcie złożony. W ostatnim odcinku z nowościami LEGO na marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego mówiłem wam, że brakuje jeszcze jednego hełmu z LEGO Star Wars i po opublikowaniu właśnie środowego materiału pojawiły się oficjalne zdjęcia hełmu Mrocznego Szturmowca. No, spodziewałem się szczerze mówiąc czegoś lepszego, znaczy jest on poprawnie odwzorowany oczywiście, ale ta bryła no jakoś mi nie siedzi. I składa się z sześciuset dziewięćdziesięciu trzech elementów. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał wam się spodobał. Dajcie znać proszę w sekcji komentarzy, czy dzisiejszy odcinek jest waszym zdaniem przydatny, a jeśli macie jeszcze jakieś pytania, wątpliwości związane właśnie chociażby z klockami LEGO, które mógłbym rozwiać w przyszłych materiałach na moim kanale, to śmiało piszcie w sekcji komentarzy. A dzisiaj przypinam serduszko osobom, które napiszą w sekcji komentarzy hmm, szczęśliwy klocek. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć! Powiem wam, że jestem naprawdę zmęczony, ponieważ ten materiał nagrywam od razu po sobotnim live'ie. No może nie od razu, odpocząłem godzinę i zacząłem właśnie nagrywać ten film, ale myślę, że i tak wyszło bardzo dobrze.